Czekam na pytanie.
Po meczu trzeciej Ligi Kobiet e, rozmawiamy z trenerem Milesza Targowa Górka. E, bardzo łatwo poszedł Wam dzisiaj mecz z Energetykiem dwa.
E, tak, no, wynik trzy zero idzie powiedzmy w świat, niemniej jednak no, nie był to, nie był to mecz taki jednostronny, bo, bo, bo pierwsze dwa sety na pewno, na pewno była wyrównana walka. My pierwszą przewagę uzyskaliśmy po, gdzieś tam po dwudziestym punkcie w pierwszym secie. E, cały czas gdzieś tam dziewczynom podpowiadałem, no bo wyglądało to tak, jakby, jakbyśmy się bali uzyskać przewagę. Mieliśmy trzy dogodne sytuacje do tego, żeby, żeby ugryźć przeciwnika, a tego nie zrobiliśmy i dopiero w końcówce to się udało, więc takie wejście w mecz było trudne, myślę, że dla obydwu zespołów. Eee, drugi set to przewaga i też gdzieś tam w pewnym momencie się zacięliśmy, ale jednak doświadczenie, doświadczenie, które zebraliśmy od początku sezonu, no, po, chyba pozwoliło na to, żeby, żeby utrzymać przewagę i skończyć seta. No i w trzecim secie no to już nasze prowadzenie i umiejętność podtrzymania tego prowadzenia również, możliwość wprowadzenia zawodniczek, które grały mniej i, i, i budowania całości zespołu, a nie tylko szóstki. Także, także tak, tak, taki przebieg meczu po, pokazuje, że wynik trzy zero jednoznacznie pokazuje zwycięzcę. Niemniej jednak no, no szacunek dla, dla drużyny Energetyka, dla dziewczyn, które się uczą i, i pokazują bardzo dobrą szkołę. Gratulacje dla, dla trenerów, że ogrywają swoje dziewczyny na poziomie ligowym i przygotowują je do rozgrywek. Także wielki szacunek dla drużyny Energetyka Poznań.
Rzeczywiście dziewczyny z Energetyka bardzo mocno grały na siatce, miały naprawdę całkiem fajny blok, bardzo mocno atakowały, ale nic nie wchodziło w pomarańczowe. E, wasz zespół świetnie bronił e, i później wykorzystywał kontry.
Tak.
Czy to doświadczenie?
Na pewno też, ale był to nasz jeden z lepszych meczy i to za każdym razem podkreślałem, że dziewczyny były ustawione tam, gdzie, się, gdzie sobie założyliśmy. Taktycznie naprawdę dzisiaj zrealizowały wszystko to, co trzeba, plus obrona, no to dało nam bardzo dużo takiej pewności w tych końcówkach właśnie i, i, i na, na przestrzeni całego meczu. Także gratulacje przede wszystkim dla, dla dziewczyn za ustawianie się, za, za pilnowanie taktyczne i za grę w obronie, bo to dużo tego było podbijane, dużo było podbijanych piłek, także tak.
Jakie cele dla trzeciej Ligi Kobiet?
Cele. No jesteśmy pierwszy raz, pierwszy raz w trzeciej lidze. Szczerze mówiąc, na początku sam zastanawiałem się, jaki to będzie sezon. Można sobie coś zakładać, ale, ale w trzeciej lidze kobiet wszystko jest możliwe.
I z tego założenia, że wszystko jest możliwe, założyliśmy sobie, że, że chcielibyśmy być w czwórce, co się po pierwszej rundzie, bo, bo mecz z Energetykiem był ostatnim meczem pierwszej rundy, e, udało. E, jesteśmy w czwórce zespołów w pierwszej grupie trzeciej Ligi Kobiet Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej. E, I teraz mamy rundę rewanżową, gdzie będzie trzeba to udowodnić. E, mamy rozeznanie już większe. E, dziewczyny już też wiedzą, z kim, w jaki sposób grać. E, no i będziemy pracować nad tym, żeby znaleźć się w czwórce, utrzymać tą pozycję.
Gratuluję bardzo fajnego meczu, gratuluję wygranej, no i życzymy sukcesów.
Dziękuję, dziękuję. Dziękuję bardzo.